Hej moi drodzy, dzisiaj chciałbym porozmawiać na temat planowanej drogi S16, która ma przeciąć warmińsko-mazurskie w poprzek, a także o całym województwie warmińsko-mazurskim. Specjalnie tutaj jako przykład podaję Belgię lub chciałbym się odnieść do na przykład rozmiaru Belgii, ponieważ są to regiony zbliżone do siebie rozmiarowo. Jak widać, Belgia liczy około 30 tysięcy kilometrów kwadratowych, a województwo warmińsko-mazurskie 24. Także jest, wydaje mi się, Belgia fajnym przykładem, fajnym punktem odniesienia, do którego powinniśmy dążyć, jeśli chodzi o na przykład cele, tak, na rozwój całego województwa. To jest coś, o czym często zapominamy, że powinniśmy się odnosić do czegoś, myśląc o rozwiązaniach komunikacyjnych w danym regionie. I teraz pierwsza sprawa. Została zaplanowana droga S16. Plany jej utworzenia to już jest jakieś 10-15 lat od podjęcia pewnych decyzji prowadzących do wybrania trzech wariantów, jednego z ABC i został w tym momencie wybrany wariant B, widoczny tutaj na tym obrazku. Tak naprawdę odcinek, nad którymi się głowili eksperci z Gdaki, był odcinkiem od Mrągowa do Ełku, zaznaczony tutaj kolorem żółtym. Odcinek od Olsztyna do Borków Wielkich przeszedł już etap konsultacji, środowiskowych decyzji i jest w fazie planowania lub w fazie budowy. Jak widać, wariant B zakłada przejście przez Mrągowo, poprzez Mikołajki, Orzysz aż do Ełku, gdzie może się połączyć z drogą S61. I teraz, żeby zrozumieć bardziej, dlaczego są tak wielkie kontrowersje wokół tej drogi, musimy otworzyć tą mapę. Musimy także otworzyć kolejne mapy, które Wam pokażę, gdyż one pokażą nam cały region. A cały region warmińsko-mazurski wygląda tak, że w tym momencie całe to województwo jest przecięte jedną drogą na zachodzie, czyli S7, pozwalającą skomunikować się północ-południe tak naprawdę z pominięciem naszego województwa, oraz drogę S61, która, bądźmy szczerzy, ma głównie mieć za zadanie połączenia nas z krajami nadbałtyckimi i umożliwić efektywny transport towarów i dóbr z tamtych regionów do Polski i do innych krajów. Natomiast ponieważ te drogi są zorientowane tylko na osi północ-południe, brak dróg pozwalających na przykład skomunikować nas na osi wschód-zachód, czyli Olsztyn-Suwałki, Olsztyn-Ełk, Olsztyn-Białystok, Ełk-Białystok. No i teraz ta droga S16 ma za zadanie właśnie wypełnić tą niszę i zbudować taki szkielet komunikacyjny regionu. Natomiast gdzie tutaj są kontrowersje, tak?
Otóż zakładany fragment, którego teraz właśnie trzeba będzie zacząć budowę, niestety przechodzi przez regiony, które większość z nas może uważać za cenne z punktu widzenia turystyki danego regionu. Ponieważ nie są to wyłącznie pola, nie są to wyłącznie lasy, natomiast są bardzo blisko jezior, pewnych miejsc lęgowych, rzek i ogólnie terenów, które sprawiają, że warmińsko-mazurskie jest bardzo interesujące turystycznie. Niestety także w wielu miejscach planiści rozwiązania B musieli pójść bardzo na kompromisy, żeby stosunkowo skrócić tą trasę, nie zrobić jej zbyt długiej, a również nie iść całkowicie po linii prostej, po najmniejszej linii oporu. I napotkali tutaj wiele przeszkód. Teraz, żeby właśnie zrozumieć, jakie to są przeszkody. Otóż wybrany fragment, wybrany wariant to jest czerwono-żółty, jak widzimy na tej mapie, i on zakłada, idąc od zachodu, południową obwodnicę Mrągowa, następnie obszar pokonania pewnych pól, następnie most obok Mikołajek, następnie znowu pola, następnie ominięcie Orzysza od północy, znowu przejście przez jezioro, by następnie dojść do Ełku potencjalnie również jeszcze z przejściem tam koło jeziora Dugin. I teraz to rozwiązanie nie podoba się wielu miejscowym i jest punktem wielu kontrowersji. Dlaczego dokładnie? Przejdźmy sobie przez parę takich newralgicznych punktów na tej inwestycji. To jest chociażby Mrągowo, czyli sam początek od zachodu. Zakłada on utworzenie nowego węzła, co według mnie jest bardzo dobre, gdyż pozwala nam ominąć Mrągowo jako miasto. Następnie musimy się przecisnąć jako budowniczowie, załóżmy, tej drogi bardzo wąskim korytarzem pomiędzy dwoma jeziorami, by następnie po chwili znowu się przecisnąć wąskim korytarzem między dwoma jeziorami. I nie jestem niestety specjalistą, jeśli chodzi o niesienie się fal akustycznych, czy też wyniesienie drogi ponad poziom gruntu, jednak ja osobiście trochę się obawiam, że będzie to oznaczało świetne niesienie się hałasu z tej drogi po pobliskich, płaskich terenach oraz wodach. Ja jako osoba komunikująca się samochodem potrzebuję tej drogi, ale jako ktoś, kto też martwi się o środowisko, obawiam się trochę tego. Jest to, myślę, naturalna obawa. Teraz drugi taki bardzo newralgiczny punkt to jest węzeł Mikołajki. Otóż on jest trudny z punktu widzenia i ekologii, i z punktu widzenia polityki, i myślę, że lokalnego samorządu. Zacznę od końca. Zbudowanie drogi w tym przebiegu zakłada, że hałas będzie dochodził prawdopodobnie nawet do hotelu Gołębiewski, który to z kolei jest chyba największym pracodawcą w regionie i jak wiadomo, w związku z tym samorząd musi się liczyć z jego zdaniem. Tutaj jest jakaś nić porozumienia prawdopodobnie między hotelem a samorządem, ponieważ samorządowcom nie podoba się ten przebieg tej drogi. Argumentują to po pierwsze koniecznością zbudowania dużego mostu przez jezioro Tałty, a po drugie właśnie niesieniem się hałasu w stronę południową, tak? Czyli Mikołajek, a także wybudowanego hotelu Gołębiewskiego oraz bodajże chyba hotelu Roberts, ale tutaj mogę się mylić. Z punktu widzenia dojazdu do Mikołajek bardzo by coś takiego usprawniło, natomiast z punktu widzenia niesienia się hałasu jest to co najmniej problematyczne. Teraz kolejny fragment, czyli przejście przez Orzysz, czy właściwie ominięcie Orzysza. Jak widać, jest zaprojektowany MOP, a także północna obwodnica Orzysza. Niestety ponownie musimy przejść przez jezioro, musimy przejść przez kanał, przepraszam teraz, wybaczcie mi najmocniej, nie wiem, jak dobrze nazwać ten region, natomiast ponownie bez wybudowania dużych paneli dźwiękochłonnych czy też innych rozwiązań, ten hałas będzie się po prostu bardzo niósł na boki. A także jego zakończenie, czyli naszej obwodnicy, przepraszam, nie naszej obwodnicy, tylko naszej trasy, czyli węzeł Chrzanowo i dojście do obwodnicy Ełku. Tutaj nie ma już takich problemów z niesieniem się hałasu, ale znów wciskamy się w bardzo wąski odcinek pomiędzy dwoma jeziorami. Myślę, że to jest ten największy problem z tym wybranym wariantem trasy S16, że tak naprawdę non-stop musimy balansować potrzeby transportowe i jakby ratować przyrodę. Przepraszam najmocniej może za zbyt emocjonalne podejście. Uważam, że emocje powinniśmy odstawić na bok, ale nie potrafię inaczej tego po prostu wyrazić. Mi osobiście ten przebieg się nie do końca podoba. Wyczuwam jego potrzebę, ale jednocześnie uważam, że można było to zrobić o wiele lepiej. A w jaki sposób? Otóż były również warianty kiedyś w dyskusjach pozwalające na bardziej odbicie na północ i bardziej odbicie na południe, zaznaczone przeze mnie tutaj żółtymi liniami. Ja sam osobiście bardziej skłaniałbym się do tego wariantu południowego poprzez Ruciane Nidą Pisz Białą Piskę, ponieważ jest ona mniej inwazyjna dla tych właśnie regionów, które w tym momencie prawdopodobnie będą bardzo dobrze niosły hałas z tych mostów i dróg. Ponadto pozwala nam też na łatwe skomunikowanie z resztą województwa i z resztą Polski. Tak? Zamiast jakby prowadzić trasę szybkiego ruchu jak najbliżej tych miejsc docelowych typu Mikołajki, typu Mrągowo, może pozwólmy na taką jakby sieć komunikacyjną, czyli oddalenie o 60, może 100 kilometrów, gdzie ten ostatni fragment, ten takie Amerykanie powiedzieli last mile, jest już drogami regionalnymi, lokalnymi, ale 90% trasy jest szybkimi. I myślę, że te dwa warianty pozwoliłyby na coś takiego przy znacznie zmniejszonym wpływie na środowisko. Teraz jeżeli chodzi o już w ogóle o według mnie perfekcyjne odcinki, które niestety, przynajmniej ten północny, nie miałby nigdy szans na sfinansowanie, a ten południowy według mnie powinien był zostać wybrany. To są takie, które właśnie pozwalają nam omijać całkowicie mazurskie jeziora, mazurskie lasy, wszystkie te tereny turystyczne. Dlaczego takie dwa przebiegi, a nie inne? Zacznijmy od północnego. Według mnie ten region jest bardzo niedoinwestowany. Tam żyją wspaniali ludzie, jest dużo taniej ziemi, można śmiało inwestować, można śmiało tam się rozwijać. Natomiast w tym momencie jest tam po prostu wykluczenie komunikacyjne. Ten region bardzo przez to cierpi. Północny fragment pozwoliłby na ominięcie mazurskich jezior, przy okazji też łatwiejszy dojazd do nich, jadąc od zachodu lub wschodu, i jednocześnie skomunikowanie tego regionu, stworzenie go także atrakcyjniejszym dla chociażby ludzi z Kaliningradu. Gdyż moim zdaniem powinniśmy także być atrakcyjni dla naszych właśnie sąsiadów jako region, tak, jako kultura, by ich przekonywać jakby na naszą stronę, ale to już jest temat do innej dyskusji. Z kolei wariant południowy pozwoliłby nam właśnie na realniejsze skomunikowanie już istniejących, już trochę rozwiniętych regionów z resztą kraju, a także na właśnie dojazd do tych mazurskich jezior tak naprawdę w nie gorszym stopniu niż trasa S16, ta planowana, tak? Niestety ten wariant, jak widać, nie miał szans na zaistnienie. Teraz już na sam koniec, tak odnosząc się trochę może znowu do tej Belgii, od której zacząłem, chciałbym zaznaczyć, pokazać Wam tymi właśnie żółtymi liniami, to one są trochę często na czuja, trochę przepraszam za to. One nie są dokładnie odzwierciedleniem tego, co chciałbym zaprojektować, ale to osobiście jest moim zdaniem siatka, która by świetnie skomunikowała nasz region. Nie mówię, że oczywiście w tych wszystkich miejscach, gdzie są te żółte linie, powinny być drogi ekspresowe, gdyż byłby to bezsens i właściwie coś niemożliwego finansowo do udźwignięcia, ale pewne drogi, przynajmniej wojewódzkie, powinny zostać zbudowane lub ulepszone, już nie mówiąc o tym, że warmińsko-mazurskie cierpi na straszny brak obwodnic. To, że w tym momencie ruch jest puszczony przez takie miasta jak Orzysz, Mrągowo, Mikołajki, Ruciane Nida, Pisz, Myszyniec, Węgorzewo, Bartoszyce, no można by wymieniać długo, tak? Każde miasto mające przynajmniej parędziesiąt tysięcy mieszkańców, zamiast małych, prostych obwodnic. Świetnym przykładem jest tu północna obwodnica Mrągowa idąca na Ryn. To ogólnie To jest coś niespotykanego i według mnie to jest największy problem regionu i jeden z przykładów, gdzie jednak można by osiągnąć o wiele więcej w mniej spektakularny sposób. Zamiast budować jedną wielką, szybką trasę, zadbać o obwodnice, o lokalne drogi, połączyć ze sobą te miasta, sprawić, by śmiertelność spadła, gdyż ona, myślę, też jest bardzo dużym problemem w tym regionie. I tak naprawdę efekt byłby ten sam, a może nawet lepszy. W tym momencie budowa 1 kilometra trasy ekspresowej to jest bodajże chyba od 40 do 60 milionów złotych, przynajmniej patrząc na poprzednie lata, jeśli chodzi o podpisywane kontrakty. Także musimy sobie uświadomić, że każdy kilometr tej drogi to jest taki właśnie koszt tej ekspresowej. Lokalna jest przynajmniej 2 razy tańsza, to pierwsza sprawa, a dwa, pozwala też na jednak większe przemieszczanie się lokalnej społeczności, a myślę, że o to głównie by chodziłoby w trasie S16. Nie o wielki tranzyt, nie o dojazdy też z najbardziej odległych regionów Polski, tylko właśnie o tych lokalnych mieszkańców, o ich lokalne potrzeby. No cóż, dzięki wielkie za uwagę, piszcie w komentarzach, co o tym sądzicie. Ja myślę, że to będzie dosyć gorący temat teraz. Także no cóż, do następnego i proszę o propozycje innych filmów. Trzymajcie się.